Hola! Rok temu nagrałem dla Was kompletny poradnik o tym, jak wynająć mieszkanie w Hiszpanii. I zaczynałem go ujęciem z widokiem na zamek górujący nad wioską, do której się wtedy przeprowadzałem. Rok temu nie pokazałem Wam jednak, że nad tą wioską góruje też ten wielki wiatrak. I po roku takiego sąsiedztwa mogę opowiedzieć Wam, jak wygląda życie w bezpośredniej bliskości elektrowni wiatrowych. Bo wbrew pozorom w Hiszpanii to zjawisko nie należy do rzadkich i prawdopodobnie z biegiem czasu będzie się tylko nasilać. Zapraszam! A tak przy okazji, łażąc po Hiszpanii w takich miejscach warto też uważać na węże, bo ja prawie w jednego wdepnąłem. Na całe szczęście schował się już w krzaki. Wąż co prawda uciekł, ale udało mi się nagrać jaszczurkę. Hiszpania kojarzy nam się z wiatrakami głównie za sprawą powieści Cervantesa, ale dzisiaj jest nimi usiana dużo bardziej niż w czasach samego Don Kichota. Zgodnie ze statystykami, do których udało mi się dotrzeć, Hiszpania jest w tej chwili drugim pod względem produkcji energii elektrycznej z wiatru krajem Unii Europejskiej, a moja ukochana Aragonia jest drugą wspólnotą autonomiczną pod względem produkcji energii elektrycznej z wiatru w skali całej Hiszpanii. Wyprzedzają tylko Kastylia i Leon. Zgodnie z najświeższymi danymi, jakie znalazłem, w Aragonii działa teraz niespełna 3000 generatorów wiatrowych rozsianych po około 200 farmach wiatrowych. I to dość mocno widać w pejzażu tego regionu. Widać to przede wszystkim, jak jedzie się do Saragossy, na przykład z Madrytu albo z Nawary czy okolic kraju Basków. Widać to też, jak jedzie się do Saragossy z okolic Walencji i to coraz częściej ze zdumieniem komentują też turyści, których oprowadzam po Saragossie. A dlaczego w Hiszpanii powstaje tyle tych farm wiatrowych? No oczywiście poza wsparciem ze strony władz. Mówi się o tym, że po prostu są tutaj idealne warunki do tego, żeby te elektrownie wiatrowe stawiać. W dużej części hiszpańskich prowincji po prostu wieje dość mocno i dość jednostajnie przez większą część roku. Jeśli chodzi o prowincję Saragossa i szerzej Aragonię, to chciałem Wam omówić ten fenomen właśnie przy okazji tego ujęcia, ale dzisiaj widzę, że mamy dość duże zapylenie i spadła nam widoczność. Mówię zapylenie, a nie zanieczyszczenie, bo w Saragossie i okolicach raczej nie mamy dużych zanieczyszczeń przemysłowych powietrza. Natomiast czasem taki pył, taki piasek jest w te okolice nanoszony przez wiatry. Nie wiem, czy akurat ten pył, który możecie za mną podziwiać, pochodzi z Sahary, ale nawet z Sahary tutaj piasek dociera. W każdym razie musicie mi albo uwierzyć na słowo, albo włączyć ten filmik, w którym opowiadam Wam o wynajmie mieszkań w Hiszpanii, bo wtedy też stałem tutaj w okolicy tej elektrowni wiatrowej. No i musicie wyobrazić sobie albo zobaczyć tam, że na ostatnim planie powinny odcinać nam się teraz Pireneje czy Prepireneje. Przy idealnej widoczności widać nawet ośnieżone szczyty w Pirenejach właśnie z tego punktu.
Bliżej nas, już nie w górach, a w dolinie rzeki Ebro znajduje się Saragossa, czyli to miasto, które widzicie za tym wielkim wiaduktem. Ona jest położona, tak jak już powiedziałem, w dolinie rzeki, która służy za taką wiatrostradę, bo to właśnie przez dolinę rzeki Ebro wyrównuje się bardzo często różnica ciśnień między Oceanem Atlantyckim a wybrzeżem Morza Śródziemnego, więc tam też przez większość roku wieje. My znowu znajdujemy się na wzgórzu nad wioskami, które są położone w dolinie mniejszej rzeki Huerva. Z kolei 80, 90, no do 100 km stąd rozciąga się też jeszcze inne pasmo górskie, które nazywa się Sierra de Moncayo, a jakbyśmy chcieli jechać z Saragosy do Madrytu, to też musielibyśmy przejechać przez tereny górzyste i później podjechać sobie pod ten płaskowyż zwany Mesetą. Dlatego w tych okolicach faktycznie jest dużo takich punktów, w których wieje dość mocno, dość jednostajnie i przez cały rok. A kolejnych przyczyn tego, dlaczego w Aragonii stawia się tak dużo farm wiatrowych, możecie domyślić się, patrząc na ten pejzaż za mną. Żeby nagrać te prerie, które wyglądają troszeczkę, jakby można było tutaj nagrywać westerny, nie musiałem odjeżdżać od mojej wsi 20 czy 30 kilometrów, po prostu przeszedłem przez te wzgórza, które nad nią górują. Zajęło mi to jakieś <laughs> 10 minut. No i ten obrazek pokazuje nam dwie rzeczy. Po pierwsze, w porównaniu z Polską, duża część Aragonii to są tereny znacznie trudniejsze rolniczo, a po drugie, duża część Aragonii, zwłaszcza sąsiednia prowincja Teruel, charakteryzuje się też bardzo niską gęstością zaludnienia. Są bardzo duże połacie terenu, które po prostu nie są zaludnione. Tam w Teruel teraz rozwija się nawet prężnie astroturystyka, czyli ta polegająca na patrzeniu w gwiazdy. Tym nocnym nieboskłonem można się nacieszyć bardziej, gdy po prostu w okolicy nie ma żadnych miast, miasteczek, które byłyby źródłami światła. A jeśli chodzi o to miejsce, to ono jest teraz też w najbardziej zielonym momencie w roku. Jakbyśmy przyszli tutaj zimą, byłoby tutaj bardzo szaro, natomiast jakbyśmy przyszli tutaj latem, to wszystko byłoby bardziej wypalone. Przy okazji też ładnie teraz pachnie, bo część z tych zielonych kępek, które możecie podziwiać wokół mnie, to jest coś, co wydaje mi się, że jest po prostu jakąś dziką odmianą rozmarynu, bo pachnie bardzo podobnie. Nie znam się ani na przyprawach, ani na botanice, ale jeśli macie jakieś wiadomości na temat tego, czy to jest ten faktycznie rozmaryn, który czasem jemy, to dajcie znać w komentarzach. A jak na te wiatraki reagują sami Hiszpanie? No różnie, ale co do zasady kwestie związane z inwestowaniem w odnawialne źródła energii czy budowę tych farm wiatrowych nie budzą aż tak dużych kontrowersji jak w Polsce, no przynajmniej na poziomie tej polityki centralnej, bo oczywiście tam, gdzie tych wiatraków zaczyna bardzo szybko i bardzo dużo przybywać, no to okoliczni mieszkańcy tworzą takie oddolne ruchy protestu.
w których najczęściej uczestniczą też różne organizacje ekologiczne i prospołeczne, ale te kampanie protestu często nie dotyczą tylko i wyłącznie samych wiatraków, a szerszej problematyki związanej z wpływem tej polityki wielkich firm sektora energetycznego na daną okolicę. Dlatego też przy okazji często krytykuje się czy protestuje się przeciwko planom budowy wielkich farm fotowoltaicznych albo przeciwko budowie jakichś olbrzymich linii wysokiego napięcia. Jeśli miałbym znaleźć jeden slogan, który łączy te wszystkie małe ruchy protestu, to brzmiałby on Renovables sí, pero no así. To jest ten, który pojawia się najczęściej i można go przetłumaczyć jako odnawialne źródła energii tak, ale nie w ten sposób. Po prostu te ruchy protestu najczęściej nie kwestionują potrzeby przejścia na OZE, ale domagają się tego, żeby to przejście było troszeczkę bardziej cywilizowane i zrównoważone. Bardzo często krytykowane jest to, że te wielkie firmy z sektora energetycznego inwestują w bardzo duże, scentralizowane projekty, które przynoszą im oczywiście olbrzymie zyski ze sprzedaży prądu, ale ten prąd sprzedawany jest setki kilometrów od miejsc, w których jest produkowany. Przepraszam Was za te dzwony i za wszystkie inne dziwne dźwięki albo hałasy, które usłyszycie, ale jest już popołudnie i życie towarzyskie we wsi się powoli budzi, więc będzie coraz głośniej. A wracając do tych ruchów protestu, no to najczęściej mówi się o tym, że te wielkie scentralizowane projekty, które służą wytwarzaniu prądu dla miast oddalonych o setki kilometrów, bardzo często podkopują filary tej lokalnej gospodarki. Najczęściej słyszy się o tym, że na przykład te duże farmy wiatrowe pojawiają się coraz bliżej parków narodowych czy innych terenów chronionych, w ten sposób niszczą pejzaż, no i zagrażają tej lokalnej turystyce. Turystyce, która co prawda nie porusza miliardów euro, ale jest ważna z perspektywy tych małych okolicznych miasteczek. Często też słyszę, że te wielkie parki fotowoltaiczne, jeden z nich zresztą widać ze wzgórz nad moją wioską, że te wielkie parki fotowoltaiczne również powstają na miejscu dawnych, tradycyjnych upraw i zajmują całe dziesiątki hektarów starych, na przykład stuletnich winnic albo gajów oliwnych i że takiej straty nie da się zrekompensować tej lokalnej ekonomii na przestrzeni kilku najbliższych lat. A ci mieszkańcy tych okolic obawiają się też tego, że te przypieczętowanie losu Ich miasteczka, czy ich powiedzmy odpowiednika powiatu jako takiego pustkowia, którego jedyną rolą jest dostarczanie energii elektrycznej do dużych miast setki kilometrów dalej, no sprawi, że jeszcze bardziej przyspieszą czy nasilą się te procesy związane z problemem opustoszałej czy opuszczonej Hiszpanii. O tym problemie wyludniania się niektórych hiszpańskich prowincji opowiadałem Wam, jak spacerowaliśmy sobie po górach właśnie od jednej opuszczonej wioski do drugiej. No i tam, jeśli obejrzycie sobie ten filmik, to sporo się o tym problemie dowiecie. Przy czym już uprzedzam, że jest to filmik o charakterze sensacyjno-tragicznym, bo zaatakowały mnie tam dzikie kozy. A jak mówimy jeszcze o wpływie na otoczenie właśnie farm wiatrowych czy tych linii energetycznych, no to nie można też zapomnieć o tym, że stanowią one realne zagrożenie dla ptaków gatunków chronionych. O tym opowiadał Wam Manuel w tym filmiku, w którym stanęliśmy oko w oko z sępami. Zabrałem Was w Prepireneje na karmienie sępów. Polecam Wam ten filmik, bo przy tym filmiku świetnie się bawiłem. A to był chyba filmik, który sprawił mi najwięcej frajdy ze wszystkich, które opublikowałem na YouTubie. I nie wiem, czemu YouTube obciął mi zupełnie zasięgi. A jeśli chodzi o sępy, to ostatnio jak na zawołanie widzę, że coraz częściej znów zapuszczają się w moje okolice i przez parę ostatnich dni mogłem je obserwować, jak sobie krążą nad moją wioską. No a jak już Was tak oprowadzam po mojej okolicy, to zabiorę Was jeszcze do parku na drugim końcu wsi, bo stąd chyba najlepiej widać, jak bardzo ta elektrownia wiatrowa góruje nad całą okolicą. A jak się mieszka w takim sąsiedztwie? Razem z moją dziewczyną przed przeprowadzką bardzo baliśmy się hałasu, który mógłby dochodzić nawet do naszego mieszkania z takiej turbiny wiatrowej. A do tego stopnia, że przed podjęciem ostatecznej decyzji nawet tutaj przyjechałem i wypytywałem ludzi na ulicach, czy oni w mieszkaniach słyszą tą turbinę, czy im ten hałas na ulicy nie przeszkadza. Wszyscy odpowiadali, że nie. Ja się trochę bałem tego, czy oni po prostu nie są przyzwyczajeni już do mieszkania w takiej głośnej okolicy, ale okazuje się, że faktycznie w domu tej turbiny wiatrowej zupełnie nie słychać. Okej, ja nie mieszkam też w tych blokach najbliżej samego wiatraka, ale tego nie słychać. Przy bardzo, bardzo silnym wietrze bardziej słychać po prostu wiatr, który uderza w okna czy w elewację mojego budynku, ale nie tą turbinę. I taki wiatr, który słychać w domu, to w Saragossie i okolicach jest raczej coś normalnego. I do tego byłem przyzwyczajony. Natomiast jeśli chodzi o sam hałas, to jeśli przejść się przy silnym wietrze gdzieś w okolicach tych najbliższych bloków, to faktycznie jeśli jest cicho, na przykład jeśli nie jedzie w okolicy żaden samochód, to słychać taki dźwięk, który jest troszeczkę jak przelatujący w oddali samolot.
Przy czym my tutaj w okolicy mamy też lotnisko i wojskową bazę lotniczą i na szczęście coraz rzadziej, ale jednak czasem przelatują tędy myśliwce. I taki przelot wojskowych samolotów jest dużo bardziej uciążliwy i słyszalny niż sama ta turbina wiatrowa, której się tak obawiałem. Właściwie chyba jedynym wyjątkiem od tej sytuacji jest taki pisk, który się czasem z niej wydobywa, ale przy okazji takiego pisku najczęściej tutaj pojawiają się jakieś służby, które wchodzą tam na górę i coś tam robią. Domyślam się, że chodzi o jakieś smarowanie albo konserwację i ten pisk od razu ustaje. Natomiast takim elementem, którego się nie spodziewałem, był cień. I tutaj po prostu mi się udało. Ta turbina rzuca cień i to praktycznie we wszystkich możliwych kierunkach, bo ten cień nie zależy tylko od pozycji słońca na niebie, ale też od tego, jak ta turbina się akurat obróci, bo cała ta gondola jest obrotowa i zawsze obraca się tak, żeby złapać jak najwięcej wiatru. Dlatego ten cień może rzucać we wszystkich możliwych kierunkach, w zależności od tych dwóch czynników. No, mój budynek jest na tyle daleko i stoi pod takim kątem, że na moje okna żaden cień na szczęście nie pada. Natomiast jak sobie spaceruję po tamtych okolicach, no to widzę, że przy niekorzystnym ułożeniu po części z tych najbliższych budynków te cienie co 3 sekundy sobie przemijają i wtedy bardzo współczuję mieszkańcom takich mieszkań czy takich bloków, no bo to musi być przy jasnym, słonecznym dniu wrażenie, jakby ktoś Wam po prostu postawił pod oknem lampę stroboskopową. I myślę, że to jest też jakaś kwestia, którą warto mieć na względzie, jak się będziecie chcieli przeprowadzić do Hiszpanii, czyli zainteresować się tym, czy w Waszej okolicy nie ma w planach budowy właśnie na przykład jakiejś farmy wiatrowej. Na sam pomysł nagrania tego filmiku wpadłem trochę przy okazji tych rozmów z polskimi turystami, o których już Wam wspominałem. Mam nadzieję, że taka krótsza forma, kręcona u mnie pod domem, też przypadnie Wam do gustu, bo cały czas szukam różnych sposobów na to, żeby od czasu do czasu nagrywać dla Was takie krótsze filmiki, których przygotowanie zajmie mi 3-4 dni, a nie 3-4 tygodnie, jak tych dłuższych filmików. Oczywiście z tych drugich nie rezygnuję, bo cały czas chcę Wam pokazywać te najpiękniejsze perełki Hiszpanii, chcę Wam opowiadać szerzej o życiu tutaj i to z tłem, które się wiąże z danym problemem, chcę Wam opowiadać o historii, o kulturze tego kraju, ale chciałbym też móc w międzyczasie przygotowywać takie krótsze filmiki. Jeśli macie jakieś pomysły, to oczywiście sekcja komentarzy stoi przed Wami otworem. Piszcie też proszę, czy sami macie jakieś doświadczenia właśnie z farmami wiatrowymi, albo czy gdzieś w Hiszpanii zaskoczyła Was ilość tych wiatraków. No i tradycyjnie z góry dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, kliknięcia w przycisk wesprzyj, no i muchísimas gracias y hasta la próxima.